Ty jak się śmiejesz, to otwierasz tak.
Ale ciekawi mnie, bo ja się śmieję wciągając powietrze i przeponą się śmieję, więc ciekawi mnie, oczywiście no homo.
Ty jesteś jak park. Nie.
Czy gdybym ciągnął i się śmiał, to byłoby to możliwe? <laughs> To ty Gelusia, nagrywajcie.
Ja płaczę. Ja widzowie, ja płaczę.
O.
Kubiks.
W sumie to
Po co iść do pracy? Lepiej wejść na Omegle i znaleźć Gelusia.
no, z nim jest zawsze dobra zabawa. No ale przecież... <laughs> Chapaj Batmana! O Boże, co to się stało?
Co to, że kurwa zrobił?
Co było?
A ludzie wracają, jak jesteś prawdziwy. Ja tylko kim byłem, zostałem. To, co miałem oddać, oddałem.